Weźmiecie udział w teście. Jesteście skuteczniejsi od całej armii. Chyba już najwyższy czas przetestować lojalność tej jednostki.
Co, to już koniec zabawy? Postaraj się!
Przy nas czekają cię wyłącznie kłopoty. I tak wykonamy zadanie.
Jednostka dziewięćdziesiąt dziewięć.
Wiesz, kim jesteśmy?
Hunter.
Ruszamy!
Echo.
Hipernapęd działa!
Tek.
Zaraz skaczemy.
Wrecker.
Pora coś wysadzić! Nareszcie!
I Crosshair.
Twój ruch.
Ha! Nie pękaj, będzie dobrze!
Niech znajdą i zniszczą, co nie udało się jednostce dziewięćdziesiąt dziewięć.
Samotne podróżowanie bywa dość niebezpieczne.
Skoncentrujmy się na ucieczce. Teraz powiedz, chcesz lecieć z nami?
Jak mogę pomóc?
Skończyła się wojna klonów. Możecie zaadaptować się i przetrwać lub przeminąć jak przeszłość. Decyzja należy do was.
Mamy się zająć tym, co zawsze. Rozsiądź się, mała.